Trzeba mieć szczęście w życiu, nie? Byliśmy z przewodniczącym Rady Miasta na początku roku na Kongresie Związku Miast Polskich w Karpaczu i tam było takie losowanie iluminacji. Firma Philips zrobiła takie losowanie, no i padło na mnie i na przewodniczącego, <laughs> na Kołobrzeg ogólnie. My to wyzwanie przyjęliśmy, tylko myśleliśmy, gdzie to umieścić. Tak, bazylika już jest podświetlona, ratusz jest podświetlony, baszta jest podświetlona i padł wybór na ten park. Cieszę się niezmiernie, że ten park został dzisiaj pokazany w tej iluminacji. Jest pokazywany, bo to jeszcze trwa i będzie trwało, ale jest to kapitalna sprawa i co mnie bardzo, że tak powiem, zaintrygowało, to to, że Kołobrzeżanie i wczasowicze podchodzą do mnie i mówią: panie prezydencie, my chcemy to na stałe. To znaczy, to nie jest wymuszanie absolutnie, tylko podoba, bo mnie się to podoba i ludziom się to podoba. I myślę o tym, będę rozmawiał teraz z tą firmą, ile by taka iluminacja stała kosztowała, bo w sezonie można było podświetlać na 2-3 godziny, a w święta no jest to rewelacyjna sprawa. Mam piękne a tutaj drzewa, krzewy, które można było podświetlać. Tylko jednego się obawiam, żeby nie było zniszczeń. Chociaż wierzę w to społeczeństwo, że zadbamy o to, żeby jeśli już coś takiego powstanie, to żeby to utrzymać w takiej dobrej kondycji, dobrej formie, bo koszty tej realizacji to są niemałe, ale samo światło to kosztuje chyba na godzinę parę złotych, bo te diody są, to najnowsza technika oświetleniowa i to by nas dużo nie kosztowało później utrzymywanie, tylko żeby, jeszcze raz mówię, żeby ten wandalizm nie zniszczył nam tego, bo ja już powiedziałem kilka razy, my jako miasto Kołobrzeg wiele inwestycji zrobiliśmy kubaturowych, stadion, centrum kultury, korty, park kończymy, ścieżki rowerowe, port jachtowy, obwodnicę, drugi etap, pierwszy etap będzie realizowany, walczę o trzeci i potrzebne nam jest upiększanie miasta. Takimi sprawami jak dzisiejsza impreza kulturalna na plaży, gdzie było kilka tysięcy ludzi, a także takimi światłami jak dzisiaj mamy na placu Pioniera.